Eee, z maszy. Tak, tu mojego brata dupa, znaczy głowa.
Masz dupę.
O, tu jest jego dupa. Znaczy tam jest flanelka. O, tu nasza najlepsza koleżanka Agnieszka. Agnieszka, uśmiech proszę. Hehe. Dobra.
To...
Jeszcze mnie nie pokazali, już się pokazuje. Proszę bardzo.
Agnieszka!
Hija, hija, hija.
Dziecko, graj.
No.
Dawaj!
Co to jest? To jest zdrów?
Trud. Graj tam. Weź Maćkę.
Ja jeszcze graj klient.
Pierdoleni karciarze.
Maćkę.
Jo, grają w karty.
Dawaj.
Gnoje. O, to mojego brata karty, kurwa.
Maćkę.
Ale nie klij, no bo będzie słychać wszystko.
Ja nie klnęłem.
No, nie klnąłem.
To mój cień.
Równiuteńko czterdzieści mam, dobrze, że się nie pomyliłem, patrz Maciej. trzydzieści jeden, trzydzieści pięć i pięć, czterdzieści.
Czekaj, dwadzieścia jeden, dwieście dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści mam.
Ja mam pięćdziesiąt.
To, to rozdaję.
Ona.
Ja co to o kurwa o mnie?
Marcin, rozdajesz. Szmato.
Sam se rozdawaj. A, oto Agnieszka.
Rozdawaj za mojego brata. Jesteś na musiku.
Ło, oto Agnieszka.
To jest to.
A to jej kochany Tomek. Znaczy, on się w niej zakochał.
Jakie to? Tak.
A O
To znaczy.
Szatan.
O to Dire Straits.
Aaaa! Aaaa!
Ognia proszę.
Aaaa! Nie!
Słuchajcie, masz...
O, właśnie, nie miałem coś. No, weź mnie masz tu złap.
Dawaj.
Patrzcie tu na mnie. O, kiedyś miałem włosy, teraz już nic nie mam. Tam mieliśmy teledysk, pamiętam.
No dawaj.
Nie może.
Na stówie.
Kto pierwszy?
Ja, nie, on na studia. Ty, Agnieszka. Daj dziesięć.
Dycha.
dwadzieścia.
trzydzieści.
Spierdalaj.
Tak.
Spierniczaj znaczy.
Ty?
Pokaż karty.
Ja nie gram, ja nie mam jak mądra sto dwadzieścia.
Jaki fajas.
Ja nie grałem, ja dla jajki gram.
O tym się podzielcie.
Daj mi to.
Ja gram swoje.
Masz to. Masz roz...
Dobrze.
Ja rozdaję.
Ja.
Ja rozdaję, bo Agnieszka...
Może będziemy to oglądać?
Będziemy.
Dobrze, może. A co masz jeszcze ciekawego nagranego? Mhm.
No niech oni wiedzą.
Teledysk puścimy, dobra Agnieszce.
To chodź już w tej chwili byśmy mogli.
Zaraz pójdziemy ci teledysk puścić.
Poczekajcie, bo ja chcę sobie...
Na ty?
No B dwa R, mówię ci, nakręcałem. Ja, wokalista, wywiad. Zobacz, jeszcze miałem włosy. Pamiętaj, jeszcze miałem wtedy włosy. A, że jak bieg wtedy z piwami, no nie?
Okej.
Jesteśmy wrócianym.
To weź ten kabel, tak jakieś dwa te, bo mi ten U S B zginął już. To co, ale ten twoja mama ma jest?
Z którym ci rozmawiam?
Ten, Tomek, oglądniemy to.
Dobra, chodźcie robaczki.
Chodź, ogarniemy. Wyłącz facet.